Lepiej wyposażeni są od kilku dni strażacy ochotnicy z gminy Szumowo. W piątek 27 stycznia oficjalnie weszły do służby w jednostkach Ochotniczych Straży Pożarnych w Szumowie i Łętownicy aż trzy pojazdy. Podczas uroczystości samorząd województwa reprezentował m.in. wicemarszałek Marek Olbryś.
To cieszy i należy takie projekty wspierać. Myślę, że my jako Sejmik Województwa Podlaskiego również staramy się wspierać OSP. To ważna dziedzina, żeby strażacy, którzy ratują mienie i życie ludzkie, mieli narzędzia do tej pracy, żeby szczęśliwie wracali z interwencji.
Nowe nabytki dla OSP w Szumowie to operacyjny osobowy samochód z Białegostoku i ciężki wóz bojowy, który trafił tu z Suwałk. Do Łętownicy z kolei przekazany został średni wóz z Szumowa.
Bardzo cieszymy się z pozyskania dwóch samochodów, ciężkiego, tego oto tutaj stojącego Renault Kerax, 8000 litry wody, zmieniony ze starej Tatry, 5000 litrów wody. Mamy bardzo duży kompleks leśny Czerwony Bór, gdzie jest zagrożenie pożarowe bardzo duże. S8, gdzie też zdarzają się pożary aut. Jesteśmy gminą rolniczą, gdzie jest dużo zabudowań gospodarczych. Mały samochód operacyjny też jest nam bardzo potrzebny do zabezpieczenia różnych imprez okolicznościowych, jak i zdarzeń drogowych.
Uroczyste przekazanie pojazdów zgromadziło przed strażnicą w Szumowie liczne grono przedstawicieli władz kilku szczebli. Jak mówił poseł na Sejm RP Stefan Krajewski, dziś przed ochotniczymi strażami stoi wiele wyzwań. Bardzo ważne jest więc wzmacnianie straży pożarnych zarówno ochotniczych, jak i zawodowych.
Dobrze, że stare, zużyte samochody wymieniane są na nowsze, na nowe, tam gdzie jest to możliwe. Każda tego typu inwestycja cieszy. Dobrze, że to się dzieje. Oby bezpiecznie było i dobrze dla wszystkich. Niech służą jak najlepiej.
Takie przedsięwzięcia pokazują dobrą współpracę rządów i samorządów. Przy okazji wymiany nowych aut z pomocą wsparcia rządowego obecne auta, które są wykorzystywane na rzecz ochotniczych straży pożarnych, migrują między sobą po to, aby służyć innym jednostkom, podkreślał radny Sejmiku Wojewódzkiego Piotr Modzelewski.
My jako Sejmik Województwa Podlaskiego również wspieramy bardzo mocno Ochotniczą Straż Pożarną. Rok do roku to jest blisko 2 miliony złotych, kiedy chcemy rozmawiać ze strażakami, ale też ich wspierać. Dzisiaj też przy okazji oprócz aut przekazaliśmy prądownicę razem z marszałkiem Markiem Olbrysiem, więc cieszymy się, że ta inicjatywa ma miejsce. Mamy nadzieję, bo prowadzimy rozmowy, że również w tym roku powiat zambrowski być może pozyska dodatkowe dwa auta łącznie tutaj z gminą Szumowo, więc nie chcemy zapeszać, ale liczymy, że ten rok również będzie owocny dla gminy Szumowo.
Finansowy wkład wniósł także Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, samorząd Szumowa oraz firma państwa Ireny i Kazimierza Rupińskich.
Taki sprzęt musi być specjalistyczny, musi być dostosowany do potrzeb, więc akurat to nowe auto, nowe, stare, z Suwałk, myślę, że najlepszej jakości. Uważam, że super Dobrany pojazd do tych warunków, także wjedzie w każdy teren, czy to jest bagnisty, czy to są lasy.
Goście, w tym wicemarszałek Marek Olbryś i radni sejmiku, wspólnie z wójtem Jarosławem Cukiermanem przekazali strażakom z Szumowa i Łętownicy dokumenty i kluczyki do wozów.